Jesteśmy w szoku po usłyszeniu, w jakim stanie jest mama Katarzyny Dowbor. 90-letnia Krystyna miała niedawno groźny wypadek. Katarzyna Dowbor, 64 litry, ma 90-letnią mamę. Pani Krystyna po groźnym wypadku, którego stosunkowo niedawno doświadczyła, zamieszkała z córką, która się nią opiekuje. W najnowszym wywiadzie dla Super Expressu Katarzyna Dowbor opowiedziała nieco o tym, jaki jest stan zdrowia jej mamy. Szczęki opadają, że 90-letnia kobieta ma w sobie taką werwę. Jest znacznie lepiej. Ma konkretne zadania do wykonania i je wykonuje, chwali mamę dumna córka. Katarzyna Dowbor pożegnała się z programem Nasz Nowy Dom po 10 latach prowadzenia show. Edward Miszczak, nowy dyrektor programowy Polsatu, podziękował jej za współpracę, ponieważ chce odmłodzić format. Na miejsce Dowbor wybrano aktorkę Elżbietę Romanowską. O kulisach zwolnienia, ale też planach zawodowych na przyszłość, Katarzyna Dowbor opowiedziała w niedawnym wywiadzie dla Super Expressu. Podczas rozmowy z Moniką Tumińską znalazło się również miejsce na to, by opowiedzieć nieco o życiu prywatnym. I tak wypłynął temat 90-letniej mamy Katarzyny Dowbor, pani Krystyny, która niedawno przeszła groźny wypadek. Kobieta przewróciła się, mocno poobijała. Od tamtej pory mieszka z córką, która się nią opiekuje. W jakim stanie zdrowia jest teraz mama Katarzyny Dowbor? Jesteśmy w szoku, że 90-latka ma w sobie taką werwę. Jesteśmy w szoku po usłyszeniu, w jakim stanie jest mama Katarzyny Dowbor. 90-letnia Krystyna miała niedawno groźny wypadek. Katarzyna Dowbor w rozmowie z Super Expressem opowiedziała o 90-letniej mamie, która jeszcze rok temu jeździła traktorkiem i kosiła trawę. Zdarzył się jednak wypadek, kobieta niefortunnie upadła i nieco pogorszył się jej stan zdrowia. Jak jest teraz? Myślę, że gdybym teraz ją na tym traktorku posadziła, to też by dała radę. Ona jest ulubienicą internautów. Gdy czasem wrzucam mamę do sieci, jak ćwiczy, to zbiera więcej lajków ode mnie, śmiała się Katarzyna Dowbor.
Mama jest przefajna w tym internecie. Ona cały czas wyznacza sobie jakieś zadania, a ja jestem w szoku. Codziennie ćwiczy na rowerku, chodzi 3 razy dziennie na spacer ze swoją opiekunką, kiedy ja jestem w pracy. Potem ma kolejne zadania, a ja sobie myślę, jaka ja jestem podobna do mamy, bo mam tak samo. Te cele mnie bardzo mobilizują. Obawiam się więc, że nie usiądę długo w fotelu w kapciach, będzie z tym problem, dodała. To zdumiewające, że 90-letnia pani Krystyna ma w sobie taką werwę. Dobre informacje na temat jej stanu zdrowia niezwykle cieszą. Fani lubią całą rodzinę Krystyny Dowbor, którą tej zdarza się pokazywać w mediach społecznościowych. Trzymamy kciuki, by dobre zdrowie dopisywało pani Krystynie jak najdłużej.